Siemano, z tej strony CubesAndStacksPL. Dziś chciałbym dla Was zrobić bardzo nietypowy unboxing, ponieważ mamy yy, dzisiaj są święta yy, wielkanocne, no i dostałem prezenty. I co my tu mamy? Ptasie mleczko, to, to może potem. Yy, M and M's, dobra. Kinder Bueno też. Potem, a tu są dwie ciekawe kostki, które też dostałem, czyli Alpha Chun dwa i Dayan Lingyan V dwa. Postanowiłem tą kostkę kupić, nie Panshiego, o którym też myślałem, ponieważ y, uważam, że, że o tej kostce mało się mówi, a ja chciałem bardzo mieć kiedyś Lingyana. No dobra. Z tego co widzę, nie wsadzano do środka blachy. Naklejki, karta, to potem. Co my tu jeszcze mamy? Aha, tu chyba klocek zapasowy, sprężynki, tak? No dobra. Otworzymy sobie paczkałkę. Poza tym bardzo polecał ją Tomek Kiełbasa, więc kupiłem. To jedziemy. Wow, bardzo szybka. Muszę wam powiedzieć, naprawdę świetna. Wow, ale jestem zaskoczony, na, na, naprawdę niesamowicie. Nie spodziewałem się, że będzie aż taka dobra. Nie ma tu żadnych loków. No świetnie, damy troszeczkę, chociaż nie, tu się smaru nie wsadzi. Muszę powiedzieć, że jest super. No dobra, nie mam czasu, o niej zrobię reckę potem. Tutaj jest ze sklepu teraz gry kupiona i karta mm, autentyczności. A, nie chcę tu rozdupcyć tego. Oh my God. Jestem bardzo ciekaw, czy są torpedy w środku. Są torpedki, czyli wersja druga. Jedziemy. Wow! Ja pierniczę. Ale super. Ale jestem naprawdę, jestem szczerze zaskoczony niesamowicie. Bo rusza się genialnie. Wow. Jestem naprawdę zaskoczony tym, jak ta kostka się świetnie rusza. O niej też będzie recenzja. Dobra, dzięki Wam serdecznie za obejrzenie i pozdrawiam. Cześć!